Na polskim PokeTubie pojawiło się naprawdę bardzo dużo gempaków z AliExpress. Postanowiłem, że sam zobaczę, czy rzeczywiście te paczki są oryginalne i jak na pierwszy rzut oka widzę, że są, więc kurczę, fajna opcja. Tym bardziej, że zapłaciłem za te gempaki około 130 zł za dwa booster boxy razem z promeczką. Oczywiście produkty Pokémon, jak i również inne karcianki znajdziecie na tcglove.pl. Tam osobiście Was zachęcam do zakupu. Macie 5% rabatu z kodem OGRAMTO, więc możecie też w jakimś stopniu zaoszczędzić. No nic, bierzmy się za opening tych boksików. No i powiem wam szczerze, że kurczę, no jestem zszokowany, że naprawdę za taką cenę można dorwać takie produkty. Jeżeli znajdę link do tej aukcji z AliExpress, to oczywiście wam dam w opisie tego filmu, więc będziecie mogli sobie też zamówić. Potwierdźmy sobie jeszcze w środku, jak to wygląda. Tylko na początku chciałbym otworzyć kartę promocyjną, zobaczyć, jak to wygląda po prostu ta karta, bo nawet nie mam pojęcia, jak wygląda. Widziałem pewnie, ale nie pamiętam po prostu na tej zasadzie, no nie? <laughs> Więc sprawdźmy. Jest tutaj chyba Pikachu po prostu, no nie? Tak jest, jest Pikachu, więc kolejny Pikachu trafia do mojej kolekcji i jest bardzo, ale to bardzo ładny ten Pikachu. Kurczę, się świeci jak nie wiem co. Tył jest taki zwykły europejski, standardowy, więc do koszuleczki trafia i trafi do kolekcji Pikachu do mojego albumu. No i dwa boksiki sobie otworzymy. Polujemy przede wszystkim na Kapitana Pikachu, który jest najdroższą kartą z tego całego setu. Ogólnie ten set jest taki dosyć małym setem, więc kurczę, powiem wam, że może uda się skolekcjonować całość. <laughs> Chciałbym. No ale zobaczymy, bo są też tutaj karty gwarantowane chyba po prostu tak jak w tych japońskich booster boxach i tym podobne. No ale kurczę, nie napalam się jakoś bardzo na po prostu ten cały master set albo coś ten desen. Chciałbym po prostu trafić Kapitana Pikachu, mieć go w swojej kolekcji, bo jest to fajna karta, naprawdę bardzo ładnie wygląda, mimo tego, że anime nie oglądałem, no nie, <laughs> nawet jednego odcinka, więc kurczę, trzeba będzie to nadrobić. Tutaj się otwiera, ok, więc tutaj otwieramy i polećmy z to. Polećmy z tym. Sprigatito jest pierwszym tutaj Pokemonem takim wizytówkowym z tego booster boxa. Po prostu wyjmijmy sobie te wszystkie boosterki, odłóżmy sobie boksika na bok, no i zrobimy sobie walkę. Prawy na lewy booster box. Zobaczymy, który booster box okaże się tym szczęśliwym, który booster box będzie lepszym boxem przede wszystkim, no nie? Pusto w drugim boksiku, więc lecimy. Jak słyszycie pewnie głos jeszcze nie do końca jest wyleczony. Powiem wam, że mam załamania głosu, nie mam pojęcia, o co chodzi, kurczę, nie mogę dojść do siebie. Już w sumie jest trzeci, czwarty tydzień w sumie, jak jestem chory praktycznie, no nie? Więc kurczę, nie mam pojęcia, o co z tym biega wszystkim, no ale lećmy z tym openingiem. Nie chcę was zostawić, tak jak wam mówiłem już, z długą ilością dni oczekujących na film. Dobra, za bardzo kombinujesz, Damian. Po prostu nie chcę was zostawiać bez materiału na kanale. Tyle, no. <laughs> Tutaj mamy ładne pokeboliki, mamy też taki hologram i Master Ball Chansey. Okej.
Więc coś tam się już trafiło. Ogólnie drogich kart tutaj w tym secie nie ma jakichś bardzo, co prawda, tak? Więc tutaj no wszyscy polują tylko i wyłącznie na tego kapitana Pikachu. No i mam nadzieję, że mi też się ten Pikachu kapitan trafi. Okej, tutaj pusto, tutaj jaki fajny Paumo? Chyba się Paumo nazywa z pieczątką Pokémon. Fajnie to wygląda, naprawdę ładnie. Więc jak widzicie, wszystkie te karty praktycznie się w jakimś stopniu świecą, no ale Chińczyki nas przyzwyczajają do tego po prostu, że u nich musi się wszystko świecić, to nie? Tam nie ma rzeczy, która by się nie świeciła po prostu. Krokalor, ok, i Master Ball. Kolejny boosterek z prawej strony. Z prawej strony kolejny boostereczek. Wiecie co, ja chyba sobie zaraz przetnę to, po prostu będę przecinał te boosterki, bo boję się, że uszkodzę po prostu tym takim zrywaniem z boku, no nie? No i co chciałbym jeszcze? No to wszystkie Pikachu z tych boosterków, bo tych Pikachu jest chyba 4 rodzaje reversów, tak mi się wydaje, bo jest Pokeball, jest Master Ball, jest zwykły chyba, po prostu taki o Pikachu, i jest taki reversowy jeszcze Pikachu, Fuecoco jaki ładny i Sudowoodo. Okej, następny boostereczek, następny boostereczek i jak widzimy mamy Quaxly'ego, no ale to powiem wam już od razu, że widzę, że te karty są na 100% oryginalne po prostu, są chińskimi kartami co prawda, tak, więc tutaj jak widzicie nawet jest tutaj oznaczenie, jest znaczek, którego mi się nie uda chyba wyłapać, chociaż może, dobra, jest tutaj, widzicie znaczek, pokażę wam w którym miejscu konkretnie Pokémon, bo to jest taki znaczek towarowy, że tak powiem, Pokémonów, żeby można było odróżnić te podróbki od oryginalnych kart Pokémon, no nie? Więc taki myk sobie zastosowali po prostu w Chinach, żeby można było to poodróżniać, no bo wiadomo, że Chińczycy są mistrzami no, podrobionych rzeczy. Dużo rzeczy, które są z Chin, są zamiennikami, są podróbkami i tym podobne. No a tutaj, kurczę, powiem wam, że ten boksik na razie nie zachwyca. Totalnie nie zachwyca. Nawet jednego shiny Pokemona nie ma, bo shiny Pokemony też są tutaj w tych boosterkach. No ale kurczę, może na sam koniec jeszcze coś nas tutaj zaciekawi. Coś fajnego będzie. Jest Sudowoodo. Jest ich Pikachu w reversie. Taki gwiazdkowy Pikachu. Tak jest. Więc to już jest moim zdaniem dropik, bo Pikachu zbieram po prostu, nie zbieram jakoś szaleńczo, tak jak Pidgeoty przykładowo, tak? No bo Pidgeoty to są karty, które chciałbym mieć po prostu wszystkie Pidgeoty karty. No ale po prostu jak się trafiają, jest możliwość zebrania jakiegoś Pikachu, no to czemu nie? Po prostu zbieram, tak? Jest kolejny Pikachu pokeballowy. No i mamy Shiny Crocalora. Okej, cena pewnie nie zachwyca, pewnie widzicie tą cenę. Zobaczycie sobie też, może takie podsumowanie może zrobię, chociaż nie wiem. Nie wiem, czy mi się chce, szczerze mówiąc, <laughs> robić podsumowania, ale może jak mi się zachce, to zrobię wam takie podsumowanko, ile mniej więcej za te karty z dropów wyszło. Wydałem 130 zł, kurczę, już nie pamiętam, 130, o proszę, Shiny Pikachu! Tak jest, tego nie wiedziałem, że tutaj jest Shiny Pikachu.
No to ładnie, no to ładnie. No to mi się podoba. To już mi się bardzo podoba. <laughs> Jeszcze zostało kilka boosterków po tej prawej stronie. Prawa strona na razie powiem wam, że no coś tam zaczyna pokazywać. Coś tam zaczyna pokazywać. Był Shiny Pikachu, był Shiny Crocalor i mamy jeszcze Quaxwella w arcie. To też fajnie, to też ładnie, też mi się podoba. <laughs> I zostało 4 boosterki jeszcze po tej prawej stronie. Zobaczymy, czy tutaj znajdzie się ten Pikachu jeszcze. No i patrzmy, no i patrzmy. Sudowoodo i Wooper. Wooper Master Ballu. Wooper Master Ballu, okej. Tych Master Balli też jest tutaj dużo. No kurczę, powiem wam, że w takich normalnych setach angielskich czy coś w tym stylu nie wiem, czy chciałbym, żeby takie sety wychodziły jak te gempaki. Fajnie, że coś takiego jest, jest to ciekawostka, fajnie to się otwiera i w ogóle. I mamy Shiny Sprigatito, proszę bardzo. Trafiło się. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No ale nie wiem, czy chciałbym po prostu w angielskich wersjach takie po prostu sety, żeby wychodziły. Niech zostaną w Chinach, ja sobie czasami do nich wrócę, czasami sobie coś tam otworzę po prostu z tych setów i to by było na tyle, no nie? Mamy Pikachu kolejnego, takiego w zwykłym reversie bym powiedział, ok. I w Master Ballu Pikachu, więc chyba Pikachu już mamy wszystkie, oprócz tego kapitana Pikachu, który jest tym najdroższym Pikachu z całych gempaków. A to jest ostatnia paczka po prawej stronie i mamy tutaj puściutko. <laughs> No to jak była prawa strona, to teraz idzie lewa strona. Okej, lecimy z tą lewą stroną. Patrzymy, czy tutaj się trafi coś fajnego. No chciałbym, no chciałbym. Poproszę mi dać coś ładnego. Poproszę. Jest Pikachu. A to jeszcze w innym rewersie. No to dobra, teraz mamy wszystkie praktycznie Pikachu dropnięte. Okej. No i ten boosterek mi się nie otworzył tak, jakbym chciał, żebym się otworzył. Kurczę belek. Muszę go rozerwać w ten sposób. Więc rozrywamy i patrzymy. I patrzymy. A jak wam podobają się w ogóle te dodatki, te gempaki i w ogóle? Polowałem też na 151 te chińskie, no ale tego już chyba się nie da dorwać w oryginalnej wersji, no nie? Trzeba patrzeć na tych aukcjach na AliExpress po prostu po komentarzach też między innymi, bo ludzie też podpowiadają, czy rzeczywiście coś taniego, znaczy coś taniego, czy oryginalne rzeczy rzeczywiście są na tej aukcji danej, czy są podrobione. Więc warto sprawdzać te komentarze, patrzeć między innymi, no i po opiniach też między innymi, tak? No, komentarze są związane, jakby nie patrzeć z opinią, no ale też w opiniach widać, czy coś ma gwiazdkę, czy 5 gwiazdek, tak? Więc można sobie w ten sposób się sugerować na sam pierwszy rzut oka. A tutaj mamy Quaxliego Shiny wersję, proszę bardzo. No i troszeczkę gadam, troszeczkę otwieram już te boosterki, no i zaczyna mi, już czuję, że siadać głos. <laughs> No i to jest to, nie mogę nic robić, nie mogę pracować, nie mogę zbyt dużo gadać.
I to jest po prostu już męczące. Męczące jak nie wiem co, bo jestem zablokowany naprawdę na wielu płaszczyznach. Chciałbym naprawdę dużo rzeczy zrobić, zrealizować za ten czas wolny, jak mam dla was materiałów i tym podobne. No ale po prostu no nie mogę, no. Jestem zablokowany i tyle. Nie mogę nic zrobić. Mamy Floragato. Mam nadzieję, że po tych wszystkich lekach, które przyjąłem już, chociaż do końca tego tygodnia uda mi się po prostu jakoś wyleczyć te wszystkie infekcje gardłowe, zatokowe i tym podobne, bo kurczę, no nie jest ciekawie, naprawdę nie jest ciekawie. Jeżeli macie możliwość budowania swojego zdrowia, odporności przede wszystkim, to budujcie wcześniej. I proszę bardzo, jaka piękna karteczka, jaka piękna karcioszka z Fuecoco i tym trenerem z anime. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Możecie napisać mi w komentarzu. Przecudowna karta. Przepiękna. Także no powiem wam, że no nie wiem, która strona jest lepsza. No nie wiem. Na razie chyba lewe jeszcze nie dokończyliśmy, no ale lewa strona podoba mi się już bardziej. <laughs> Podoba mi się już bardziej przez tego Fuecoco. Jestem fanem tego Pokemona. To jest mój ulubiony Pokemon z regionu Paldei i nic, żaden Pokemon tego nie zmieni, jeżeli chodzi o ten region. No i ogólnie to jest top 5 moich ulubionych Pokemonów ze wszystkich, więc kurczę, no fajnie mieć. I proszę bardzo, jeszcze taki Pikachu. Też nie wiedziałem, że taki Pikachu jest. Ile wersji jest tych Pikachu? Tutaj wam się wyświetlą. <laughs> No a tutaj zostało jeszcze 2, 4, 5 boosterków do końca. Więc no sprawdźmy, czy może w tych 5 boosterkach jeszcze coś fajnego trafimy. No bym chciał, no bym chciał bardzo, bardzo mocno bym chciał, żeby coś jeszcze tutaj poleciało. Ale czy poleci? No to musicie zostawić lajka. <laughs> Musicie zostawić komentarz, musicie zostawić subskrypcję, bo to podobno przynosi szczęście. No i ciekawe, czy zostawiliście. Energia. Nie wiedziałem, że energia tutaj jest. Też fajnie, więc chyba tam like jakiś poszedł, chyba tam jakiś like poszedł. A zobaczymy, czy zostawiliście subskrypcję, czy zostawiliście komentarz jakiś, czy dzwoneczek, czy coś ten desen. Sprawdźmy. Zostawiliście, bardzo ładnie. Fuecoco Shiny, tak jest. <laughs> Już mi się to podoba. Mega ładnie, mega fajnie. Przedostatni paczek już, przedostatnia paczka już. I w tej przedostatniej paczce już. Co będzie? Patrzmy. Pikachu Shiny! Hahaha, tak jest! Kurde, jest na wymiankę. Ale fajnie. Ależ to siwo. No jest przecudowny, jest naprawdę bardzo ładny ten Pikachu. Ogólnie, no różni się Pikachu Shiny od zwykłego tym, że jest bardziej pomarańczowy po prostu, tak? Bo Pikachu jest z żółtego koloru i ten pomarańczowy Pikachu mi się bardziej podoba od tego zwykłego, klasycznego. Więc no jestem zadowolony. No i ostatni, The Last Pack Magic. Patrzymy, Sprigatito, Wooper, Sprigatito i Lechonk w Master Ballu. Więc podsumowując, wydałem 130 zł na dwa gempaki z promką. Karty, które mi dropnęły, Więc możecie sobie zobaczyć, czy udało się na tym zyskać, czy straciłem. No ale przede wszystkim dla mnie to była bardzo fajna zabawa i jeżeli podobał wam się materiał, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się, siema!